Siema, to mój rap, hip-hop, bratku, yo. Lecim razem, bierz silnik, let's go. Twoja jutro, ho, pełna słów. Dajcie lajka, bo my zaczynamy ruch. Znani Sigmy to my, żadna ściema. Więcej radości, mniej problemów, dylemat. Tłumy krzyczą o nas w memach. Skacz na scenę, brawa jak w kinie IMAX. Ho, ho, Sigmy to my. Prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Bum, bum, Sigmy serca dojścia. Kręć się wokół, bo my na topie. Nie ma stopu, to jak magia w okopie. Wersy jak topór, ścinam jak drwal. Polska scena płonie jak ten raj. Razem tworzymy, spięci w jednym blasku. Nie ma stop klatki, wciąż łapię impet w kasku. Silnik startuje, wbijam piątka. Sigmy to my, dawka odlotka. Ho, ho, Sigmy to my. Prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Bum, bum, Sigmy serca dojścia. Kręć się wokół, bo my na topie. Nie ma stopu, to jak magia w okopie. Wersy jak topór, ścinam jak drwal. Polska scena płonie jak ten raj. Razem tworzymy, spięci w jednym blasku. Nie ma stop klatki, wciąż łapię impet w klasku. Silnik startuje, wbija piątka. Sigmy to my, dawka odlotka. Ho, ho, Sigmy to my. Prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Bum, bum, Sigmy serca dojścia. Siema, to mój rap, hip-hop, bratku, yo. Lecim razem, bierz silnik, let's go. Twoja jutro, ho, pełna słów. Dajcie lajka, bo my zaczynamy ruch.
Zdanie Sigmy to my, żadna ściema. Więcej radości, mniej problemów, dylemat. Tłumy krzyczą o nas w memach. Skacz na scenę, brawa jak w kinie IMAX. Ho, ho, Sigmy to my, prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Pum, pum, Sigmy serca dojścia. Kręć się wokół, bo my na topie. Nie ma stopu, to jak magia w okopie. Wersy jak topór, ścinam jak drwal. Polska scena płonie jak ten raj. Razem tworzymy spięci w jednym blasku. Nie ma stop klatki, wciąż łapie impet w klasku. Silnik startuje, wbijam piątka. Sigmy to my, dawka odlotka. Ho, ho, Sigmy to my, prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Pum, pum, Sigmy serca dojścia. Kręć się wokół, bo my na topie. Nie ma stopu, to jak magia w okopie. Wersy jak topór, ścinam jak drwal. Polska scena płonie jak ten raj. Razem tworzymy spięci w jednym blasku. Nie ma stop klatki, wciąż łapie impet w klasku. Silnik startuje, wbija piątka. Sigmy to my, dawka odlotka. Ho, ho, Sigmy to my, prawdziwy rap dla was wszystkich, bez udawania. Leci w górę, nie ma tu końca. Pum, pum, Sigmy serca dojścia.